Będziemy sobie mówić o bardzo ważnym elemencie, który właściwie pojawia się w tej albo innej formie we wszystkich językach programowania wysokopoziomowych, czyli o funkcjach. Jest to też właściwie centralny element takiego czegoś, co się nazywa programowaniem funkcyjnym, o czym właściwie będziemy tutaj mówić dużo, chociaż niekoniecznie jakby jawnie ta książka odwołuje się do takiej nazwy jak programowanie funkcyjne, ale tak w zasadzie to jest to programowanie funkcyjne. Właśnie programowanie funkcyjne to jest taki paradygmat, czyli taki jakby sposób programowania, który używa funkcji jako podstawowego elementu. I inne paradygmaty to na przykład programowanie obiektowe czy zorientowane obiektowo, które za taki podstawowy element uważa obiekty. No mamy też programowanie imperatywne, które posługuje się, a właściwie to troszeczkę inne podejście w ogóle do tematu, gdzie, gdzie właśnie posługujemy się jakby komendami, rozkazujemy w pewien sposób komputerowi. No ale wszystkie te paradygmaty tak naprawdę w jednym języku programowania się ostatecznie łączy i można znaleźć elementy każdego paradygmatu. Gdzieś tam na pewno się spotkamy z tymi wszystkimi rzeczami. No ale tutaj zaczynamy sobie właśnie od programowania funkcyjnego bardziej i chcemy wyjaśnić, co to jest funkcja tutaj, konkretnie właśnie w JavaScriptie. Jak stworzyć funkcję w JavaScriptie? Tutaj mamy pokazany przykład. A używamy do tego słowa kluczowego function. Potem podajemy nazwę takiej funkcji. Właściwie tutaj jest to też rozbite na elementy pierwsze. Czyli mamy nazwę funkcji, potem w nawiasach okrągłych mamy argumenty funkcji albo parametry formalne, to się też czasami tak nazywa. I potem w nawiasach klamrowych mamy tak zwane ciało funkcji. I w tym ciele mogą być różne obliczenia. I istotnym jakby słowem kluczowym wewnątrz tego ciała funkcji jest słowo return, które oznacza zwrócenie pewnej wartości przez funkcję. Co to znaczy zwrócenie wartości, to właściwie sobie powiemy tutaj za chwilę, ale no właściwie można sobie wywnioskować być może, co ta funkcja może robić. To jest funkcja nazwana square, czyli kwadrat, która przyjmuje jeden argument o nazwie x i zwraca x pomnożony przez x, czyli po prostu podnosi x do kwadratu. Bardzo prosta matematyczna funkcja właśnie. A tutaj mamy wywołanie tej funkcji Z argumentem czternaście. I możemy sobie sprawdzić, jaki będzie rezultat. No możemy się domyślić, że rezultatem będzie właśnie czternaście razy czternaście, czyli sto dziewięćdziesiąt sześć. No i tutaj mamy też pokazane, jak można sobie jakby czytać taką definicję funkcji, czy taką deklarację funkcji. Właściwie to jest de- jednocześnie deklaracja i definicja. Niektóre języki pozwalają na oddzielenie tego, a w JavaScriptie właściwie mamy de- każda deklaracja jest jednocześnie definicją, ponieważ zawiera ciało. Tym, tym się to różni, że deklaracja niekoniecznie musi zawierać ciało. Jak, jak sobie przeczytać um, taką właśnie definicję funkcji? To jest powiedziane, że słowo kluczowe function nam mówi jakby, żeby coś tam zrobić, w tym wypadku podnieść coś do kwadratu i tym czymś jest właśnie argument. Weź ten argument i pomnóż go przez jego samego. Więc właściwie to jest to, co nam mówi ta funkcja, czy ta definicja. Tak możemy ją przeczytać. No i rzeczywiście tak to też działa. I tutaj mamy pokazany taki szablon właśnie, no tak jak próbowałem to tutaj pokazać, że każdą funkcję właśnie możemy zadeklarować w ten sposób, że podajemy właśnie to słowo kluczowe function, nazwę funkcji, w nawiasach parametry, potem w nawiasach klamrowych na pewno gdzieś tam wystąpi, no może nie na pewno w JavaScriptie, ale ogólnie na razie możemy przyjąć, że gdzieś wewnątrz tej funkcji przynajmniej raz wystąpi słowo return i jakieś wyrażenie. I to będzie właśnie wynik takiej funkcji. No więc można powiedzieć, że to jest taka najprostsza forma definicji funkcji. No i w ten sposób właśnie tą nazwę name wiążemy z tą funkcją. Jak już sobie zdefiniowaliśmy taką funkcję, to możemy jej użyć. I takie użycie funkcji jest samo w sobie wyrażeniem. I używanie funkcji ma też jakby swoją strukturę, czy swój sposób zapisu i wygląda to właśnie tak, że podajemy po prostu nazwę tej funkcji. W nawiasach okrągłych podajemy wartości argumentów, czyli właściwie wyrażenia, które będą stanowić wartości argumentów. I tutaj mamy właśnie pokazany szablon tego, że aby wywołać funkcję, właściwie podajemy wyrażenie, które stanowi funkcję, które w tym wypadku jest po prostu nazwą tej funkcji, ale później sobie pokażemy, że może być też jakby bardziej ogólnym wyrażeniem. Następnie mamy nawias okrągły i podajemy wartości, czy właściwie wyrażenia, które stanowią wartości argumentów.
A w tym wypadku mamy tylko jeden argument i podaliśmy dwadzieścia jeden jako jego wartość. Wynikiem wywołania tej funkcji będzie dwadzieścia jeden razy dwadzieścia jeden, czterysta czterdzieści jeden. I już jesteśmy właściwie blisko dotarcia do takiego, takiej koncepcji, jaką jest właśnie model substytucyjny, o którym tutaj mieliśmy sobie powiedzieć, ale najpierw mówimy tutaj, że żeby obliczyć wartość funkcji, to musimy najpierw obliczyć wartości podwyrażeń, które stanowią takie wywołanie funkcji, czyli w tym wypadku właściwie mamy dwa podwyrażenia, którym jest square słowo i dwadzieścia jeden, i wartością tego, tego podwyrażenia jest po prostu dwadzieścia jeden, a wartością square jest ta funkcja. Więc jak już mamy to obliczone, to możemy zastosować funkcję do argumentu, czyli właściwie wartość, która, którą uzyskaliśmy stąd do wartości, które uzyskaliśmy przez obliczenie argumentów. No i to jest oczywiście taki bardzo trywialny przykład, gdzie za bardzo nie widać tego, jak, jak tutaj obliczamy na przykład wartości argumentów, ponieważ one są identyczne, czy właściwie jest tylko jedna jest identyczna z, z samym wyrażeniem. Ale na przykład jak mamy tutaj troszeczkę bardziej złożony przypadek, to widać, że na przykład tu jest wartością argumentu wyrażenie arytmetyczne, czyli dwa plus pięć. Więc żeby obliczyć wartość tej funkcji, najpierw musimy obliczyć to dwa plus pięć. Właściwie możemy to zobaczyć, myślę, w tym trybie krokowym. Jestem zresztą ciekawy, jak to będzie wyglądało. Mhm, tak, mamy początek obliczania. Tak, zadeklarowaliśmy sobie funkcję o nazwie square, a wymagany jest parametr x w tej funkcji. Następnie, co ciekawe, że to się właściwie nie zmienia pomiędzy tymi, wywoła-, ty-, tymi krokami, ale właściwie przeszliśmy tutaj do kolejnego kroku, którym jest wywołanie funkcji właśnie tej, którą przed chwilą zadeklarowaliśmy. I najpierw obliczamy sobie to wyrażenie dwa plus pięć, dostajemy w wyniku siedem i teraz dopiero możemy sobie wziąć to siedem jako argument tej funkcji square i właściwie podstawi, podstawić, e, ciało tej funkcji, czy x razy x, argument razy argument, czyli siedem razy siedem w tym wypadku. No i teraz możemy to obliczyć, pomnożyć siedem razy siedem, czterdzieści dziewięć i zakończyliśmy obliczanie w ten sposób. No i to jest właśnie przypadek troszeczkę bardziej złożony, a jeszcze bardziej złożony przypadek To, gdzie mamy wartością naszego argumentu jest wywołanie funkcji, czy właściwie wyrażenie, które jest wywołaniem funkcji. Akurat tak się składa, że tej samej. Więc mamy trzy podniesione do kwadratu i potem wynikiem tego jest dziewięć i potem podnosimy to jeszcze raz do kwadratu. Czyli właśnie najpierw musimy obliczyć ten argument i dopiero potem możemy obliczyć wartość tej funkcji. Tak, to chcemy tutaj sobie uzmysłowić i zakodować i zapisać. I teraz możemy sobie zauważyć, że skoro mamy już taką konstrukcję, jaką są funkcje, to możemy ją wykorzystać do tworzenia wyrażeń złożonych, w tym do tworzenia innych funkcji, czyli na przykład tutaj sobie tworzymy następną funkcję o nazwie suma kwadratów, która przyjmuje już dwa argumenty, które jak widzimy oddziela się przecinkiem. Jeśli mamy więcej niż jeden argument, no to kolejne argumenty podajemy po przecinku. I ta funkcja już zwraca sumę, która ma jako swoje z kolei argumenty wywołania tej funkcji, którą wcześniej zdefiniowaliśmy. Więc widzimy, że możemy sobie to tak komponować. Z, z bardziej jakby prymitywnych funkcji możemy tworzyć bardziej złożone funkcje. I właściwie nie ma, nie ma żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o, o to składanie funkcji. Właściwie to składanie funkcji czy komponowanie funkcji jest jakby głównym narzędziem w tworzeniu programów, można powiedzieć. No i później możemy sobie wywołać taką funkcję sum of squares i podać do niej argumenty. No i możemy sobie prześledzić też, jak to działa. Deklarujemy sobie tą funkcję square, deklarujemy sobie a, funkcję sum of squares, wywołujemy tą funkcję i podajemy, właściwie tutaj widzimy, że zastępujemy to wywołanie ciałem tej funkcji i teraz możemy obliczyć poszczególne argumenty i dostajemy wynik. No i tak, jest pokazane później, że następnie tą funkcję możemy wykorzystać jako blok do budowania następnej funkcji. No i tak samo potem tą następną funkcję w następnych i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób możemy stworzyć, tworzyć takie bardziej złożone konstrukcje, programy. Tak, tutaj mam jeszcze powiedziane, że właśnie w JavaScriptie i właściwie w każdym języku programowania już dostajemy od samego języka pewne funkcje prymitywne, tak jak sobie już to wcześniej mówiliśmy o tym, że na przykład jest, jest w JavaScriptie taki obiekt, który się nazywa math I on zawiera rozmaite funkcje matematyczne, na przykład funkcję abs, wartość bezwzględna, który nam właśnie oblicza po prostu wartość bezwzględną liczb. No i w tej książce właściwie troszeczkę autorzy zastosowali taki trochę dziwny zabieg. W ich wersji tego JavaScriptu dostępne są takie funkcje math podłoga log, które właściwie odpowiada prawdziwej javascriptowej funkcji math log. I ta funkcja oblicza logarytm matematyczny. Ale oni tutaj to zrobili zapewne dlatego, żeby nie musieć wyjaśniać, czym jest obiekt w JavaScriptie. A ja po prostu jakby nie wyjaśniam tego, ale mówię, że coś takiego istnieje. No myślę, że to nie jest trudne do zrozumienia, że mamy coś tam i kropka i potem nazwa. Na pewno można sobie zapamiętać po prostu to tak bez rozumienia mechanicznie i myślę, że to jest wystarczające. No ale tak, oni sobie zrobili tak, że zamiast wielką literą math piszemy małą i zamiast kropki dajemy podłogę.